Sądzicie, że jak o 23:40 tam zadzwonię, to kto odbierze?
Chyba nie.
To jeszcze w sobotę.
Siema, tak. Ale co dostaniesz, masz, na ile dostajesz Just? Czy na perma dostajesz?
Chuj mam, że jest sobota.
Próbuj.
Halo, Damian. O kurwa, ale świr. Co to było? Jakiś Ghost Runner.
Człowieku, czy ty jesteś
A widziałem ostatnio, jak mama karała was.
I mamy +1. Jak chcemy 4 na 4.
4 na 4 to jest 4, to jest 8 osób potrzeba.
MTZ próbuje nam, ale on się spłakał.
brawo Tomek, brawo! Brawo!
Janusz, albo mnie przeprosisz teraz, albo się wkurwię na ciebie.
Matematyka na poziomie! 4 plus
No i teraz masz przejebane u mnie.
Pitagorasa chyba obliczył.
Teraz mam w chuju wszystko i kurwa w chuju. Ej, widzieli?
Potrafiły trafiać do milionów ludzi, którzy nawet nie subowali jakiegoś kanału.
O kurwa!
A ostatnio w Polsce na pierwszym miejscu
Ale jakby...
Nie wiem w sumie. Mi się przyjemnie. O kurwa, ale wariaty. Ten jak go wyprzedzał jeszcze, zobacz co jest. Zamiast odpuścić, to on go kurwa... Ja pierdolę, co za ludzie są pojebani na tym świecie.
A, prawa.
O.
Zapraszam.
<laughs> Co tu się stało, kurwa? O kurwa, takie tarapaty tej kobiety tutaj były. Ja pieprz, widzieliście to? Czekaj.
Nic się nie stało?
Wszystko okej.
To dobrze.
Kurwa. To człowiek nie spojrzy w lusterko.
Wajzer jesteś?
Go wyrzuciła.
No, Wajzer nie ma netu.
A już go wyjebało.
Poleciał w siną dal. Co, Rocket czy co w końcu, bo nie wiem.
No Rocket, Rocket.
Wako, no ja nie wiem w sumie. Szczerze, co my gramy.